Nie da się zaprzeczyć, że wygląd zewnętrzny kobiety odgrywa istotną rolę w przyciąganiu męskiej uwagi. Jednak uroda sama w sobie nie wystarczy, by wzbudzić prawdziwe uczucie i rozbudzić marzenia o trwałym, szczęśliwym związku. Jeśli pragniesz zrozumieć, co naprawdę porusza mężczyzn w kobietach, najlepiej wsłuchać się w ich własne słowa. W tym materiale odkrywamy przed Tobą 13 cech, które, ku zaskoczeniu wielu, są dla mężczyzn wyjątkowo cenne i pociągające. Szczególnie warto zwrócić uwagę na punkty od 10 do 13. To one kryją w sobie najwięcej głębi i znaczenia. Zapraszamy serdecznie. Oto 13 rzeczy, które mężczyźni kochają w kobietach. Numer 1. Ciepło płynące z jej serca. To, co mężczyzn naprawdę głęboko porusza i pozostawia trwałe wrażenie, to nie powierzchowna grzeczność, lecz autentyczna serdeczność. Nie chodzi tu wyłącznie o dobre maniery czy uprzejmość. Prawdziwe ciepło bijące od kobiety wypływa z wewnętrznej dojrzałości, empatii i szczerej otwartości. Takie nastawienie, nacechowane życzliwością i wyrozumiałością, bywa fundamentem trwałych i harmonijnych relacji. Kiedy kobieta zachowuje spokój w trudnych chwilach, okazuje zrozumienie w relacjach międzyludzkich czy obdarza innych autentycznym uśmiechem nawet przy drobnych okazjach, buduje się niezwykła więź. Tego rodzaju czułość i troska nie potrzebują wielkich słów. Wystarczą powtarzające się gesty, bezinteresowne działanie oraz szczere zainteresowanie drugim człowiekiem. To właśnie te sygnały sprawiają, że mężczyzna czuje się przy niej bezpieczny. Osoby, które potrafią współodczuwać i regularnie okazują empatię, tworzą atmosferę równowagi i otwartości. Dla mężczyzn, często przyzwyczajonych do tłumienia emocji, taki klimat staje się oazą, w której mogą naprawdę odetchnąć. Życzliwość działa jak niewidzialna nić, zbliża serca, buduje zaufanie i pozwala na głębsze zrozumienie siebie nawzajem. Choć może się wydawać, że to cecha prosta i codzienna, w rzeczywistości skrywa w sobie ogromną siłę. Umiejętność pozostania uprzejmą i serdeczną, nawet w obliczu trudności, świadczy o emocjonalnej inteligencji i wewnętrznej sile. Dla wielu mężczyzn to nie tylko pociągające, ale i dowód dojrzałości, stabilności oraz gotowości do tworzenia dojrzałego partnerstwa. W świecie, gdzie powierzchowność często zajmuje pierwsze miejsce, prawdziwa serdeczność staje się bezcennym darem. Drogie królowe, pozwólcie, że zabierzemy Wam dosłownie chwilkę. Zanim przejdziemy dalej, pragniemy zwrócić się do Was z serdeczną prośbą. Naszym celem jest osiągnięcie magicznej liczby 1000 subskrypcji. W przeciwieństwie do wielu innych kanałów nie prosimy o wsparcie finansowe.
Wystarczy jedno kliknięcie przycisku subskrybuj, by nas wesprzeć. Dzięki Waszej pomocy możemy dalej się rozwijać i tworzyć tę wyjątkową przestrzeń razem z Wami. Dziękujemy z całego serca. Numer 2. Jej urokliwa beztroska. Kobieta, która promieniuje lekkością i zaskakuje figlarnym usposobieniem, przyciąga uwagę mężczyzn w sposób wyjątkowo magnetyczny. Nie chodzi tu o niedojrzałość czy infantylność, lecz o wdzięczną naturalność, błysk w oku, żartobliwą ripostę w rozmowie, czy niespodziewany, zalotny komentarz, który potrafi rozładować napięcie. Takie momenty tworzą aurę swobody, w której chemia i bliskość rodzą się w sposób niemal niewymuszony. Kiedy kobieta pokazuje, że potrafi patrzeć na życie z dystansem i nie traktuje wszystkiego z przesadną powagą, świadczy to nie tylko o jej emocjonalnej dojrzałości, ale i wewnętrznej harmonii. Taka postawa przywołuje wspomnienia młodzieńczej radości, tej zdolności do cieszenia się chwilą i dostrzegania piękna w prostocie. W świecie pełnym obowiązków, stresu i rutyny ta swoboda działa niczym orzeźwiający powiew świeżego powietrza. Zwłaszcza w relacjach międzyludzkich poczucie humoru oraz spontaniczność potrafią zdziałać cuda. Nawet napięte lub trudne sytuacje tracą swój ciężar, gdy pojawia się lekki żart albo szczery śmiech. Umiejętność wprowadzania ciepła i uśmiechu w codzienność nie tylko zaskakuje, ale również oczarowuje. To wyraz wewnętrznej siły, która pozwala podejść do życia z lekkością, nie tracąc przy tym głębi. Gdy mężczyzna spotyka kobietę, która ujmuje go błyskotliwością, otwartością i naturalnym urokiem, między nimi często natychmiast powstaje nić porozumienia. To unikalne połączenie autentyczności, spontaniczności i serdeczności sprawia, że kobieta staje się nie tylko intrygująca, ale wręcz niezapomniana. Jej radość życia udziela się innym i właśnie to czyni ją tak pociągającą. Numer 3. Jej uśmiech. Mało co może być dla mężczyzny tak urokliwe jak szczery, ciepły uśmiech kobiety. Kiedy reaguje na jego słowa promiennym, otwartym wyrazem twarzy lub śmieje się serdecznie z jego żartu, wytwarza się moment prawdziwej bliskości, spontanicznej, autentycznej i głęboko poruszającej. Takie chwile pozostają w pamięci, ponieważ przekazują poczucie uznania, lekkości oraz więzi. Uśmiech to nie tylko wyraz twarzy, to niewerbalne zaproszenie, które mówi: jestem otwarta, czuję się dobrze, cieszę się chwilą spędzoną z tobą. Dla mężczyzn oznacza to często cichą afirmację ich oddziaływania, ich obecności. I to właśnie dotyka ich na emocjonalnym poziomie. Dzięki temu czują się dostrzegani i doceniani, bez potrzeby wielu słów. Kobiety, które uśmiechają się często i szczerze, emanują szczególną energią. Wydają się dostępne, serdeczne i pełne życia. Cechy, które są dla mężczyzn niezwykle pociągające.
Uśmiech nie tylko przekazuje lekkość, ale także emocjonalną inteligencję. Zdolność do rozluźniania sytuacji, zapewniania innych o bezpieczeństwie i szerzenia pozytywnej atmosfery. W świecie, w którym wielu ludzi zmaga się ze stresem i powagą, taka naturalność staje się rzadkością, a przez to tym cenniejsza. Gdy kobieta rozświetla pomieszczenie swoim uśmiechem lub zamienia rozmowę w coś wyjątkowego, pokazuje nie tylko swoje wewnętrzne piękno, ale także zdolność dotykania serc. I to właśnie czyni ją niezapomnianą w oczach mężczyzny. Numer 4. Obdarzenie go poczuciem, że jest potrzebny i ceniony. W relacjach opartych na uczuciach niezwykle istotne miejsce zajmuje dla wielu mężczyzn głęboko zakorzeniona potrzeba niesienia wsparcia, otaczania troską oraz przejmowania odpowiedzialności. To nie jedynie echo dawnego podziału ról, lecz raczej wewnętrzne pragnienie bycia opoką. Kimś, kto towarzyszy, wzmacnia i staje u boku ukochanej kobiety w chwilach codziennych i tych szczególnych. Gdy kobieta subtelnie daje mu do zrozumienia, że liczy na jego siłę psychiczną, emocjonalną czy fizyczną, że ufa jego sądom i szanuje jego obecność, buduje się między nimi nić porozumienia, która sięga znacznie głębiej niż to, co widoczne na powierzchni. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na obudzenie w nim tego poczucia spełnienia jest otwarte proszenie go o opinię, wskazówkę czy wsparcie. Taka prośba nie wynika z braku samodzielności. Przeciwnie, świadczy o zaufaniu, jakim się go obdarza i o chęci dopuszczenia go do swojego świata. To również wyraz uznania, że jego doświadczenie i punkt widzenia są ważne. Równie wymownym gestem może być powierzenie mu konkretnych zadań czy prośba o pomoc w drobnych sprawach. No jaś nie jako oznaka słabości, lecz jako dowód, że jego zaangażowanie ma znaczenie. Dając mu przestrzeń, by mógł działać i wyrażać siebie, kobieta pozwala mu wzrastać w roli partnera, czuć się wartościowym, potrzebnym i docenianym. W momentach, gdy dochodzi do nieporozumień, dopiero w pełni ujawnia się siła tej emocjonalnej dynamiki. Jeśli w czasie konfliktu zachowuje się spokój, skupia uwagę na meritum i jednocześnie nie traci szacunku dla drugiej osoby, świadczy to o dojrzałości uczuciowej. Jeszcze bardziej budujący jest moment, gdy nawet w różnicy zdań jego perspektywa zostaje potraktowana z uwagą. Nie jako zagrożenie, lecz jako cenny głos. To właśnie wtedy uruchamia się w nim tak zwany instynkt bohatera. Wewnętrzna motywacja, by pokazać, że można na nim polegać, że potrafi być oparciem i wiernym towarzyszem. Choć te emocjonalne niuanse są subtelne, ich wpływ bywa głęboki. Kiedy mężczyzna uświadamia sobie, że nie tylko jest chciany, ale również naprawdę potrzebny, nie z powodu zależności, lecz w oparciu o zaufanie, więź, którą tworzy, staje się silniejsza i bardziej Autentyczna. Kobieta nie musi wszystkiego dźwigać sama. Umiejętność dzielenia się odpowiedzialnością i wzajemnego wspierania się to nie słabość, lecz przejaw mądrości i siły. To właśnie równowaga między samodzielnością a gotowością do otwartości sprawia, że relacja staje się dla niego prawdziwie wyjątkowa i głęboko satysfakcjonująca. Numer 5. Jej pewność siebie. Niewiele rzeczy fascynuje mężczyzn tak silnie i w sposób subtelny jak kobieta, która pewnie kroczy swoją drogą. Kobieta, która czuje się spokojna w sobie, jest świadoma swoich mocnych stron i myśli niezależnie. Emanuje aurą, która budzi szacunek i podziw. Nie potrzebuje ciągłej zewnętrznej afirmacji. Jej postawa, sposób bycia i sposób, w jaki patrzy na siebie, mówią same za siebie. To właśnie ta wewnętrzna siła sprawia, że dla wielu mężczyzn jest ona absolutnie nieodparcie pociągająca. Pewność siebie nie objawia się tylko w wielkich gestach czy głośnych słowach, lecz przede wszystkim w sposobie, w jaki kobieta radzi sobie z trudnościami. Niezależnie od tego, czy chodzi o codzienne sprawy, czy też o trudniejsze sytuacje, osoba, która potrafi zachować spokój, jest wierna sobie i szuka rozwiązań, zamiast skupiać się na problemach, promieniuje pewnością siebie oraz wewnętrzną stabilnością. Dla mężczyzn rodzi się z tego poczucie bezpieczeństwa. Oto ktoś, na kim można polegać nie tylko dzisiaj, ale również w dłuższej perspektywie. Kobieta pełna pewności siebie działa na własną rękę, podejmuje decyzje z przekonaniem i wie, czego chce, ale także czego nie potrzebuje. To nie chodzi o arogancję czy niedostępność, lecz o zdrowe poczucie własnej wartości. I to właśnie robi ogromne wrażenie, bo ktoś, kto kocha i szanuje siebie, traktuje innych z klarownością, otwartością i szczerym zainteresowaniem, bez potrzeby udawania czy dostosowywania się. W relacji oznacza to, że mężczyzna nie musi nieustannie udowadniać, że jest potrzebny. Wie, że jego partnerka, nawet bez niego, jest silna, a to właśnie umacnia wzajemne zaufanie. Ona nie jest dodatkiem, lecz równorzędnym partnerem, osobą, na którą można liczyć, z którą można się rozwijać i która swoją postawą daje poczucie kierunku. Taka pewność siebie nie tylko przyciąga, no ona pozostaje. Numer 6. Autentyczność i otwartość. To nie idealna poza ani perfekcyjnie wykreowany wizerunek porusza męskie serce najgłębiej, lecz prawdziwa, szczera natura kobiety. Taka, która nie udaje, nie gra roli i nie ukrywa się za fasadą oczekiwań. Mężczyzn najbardziej pociąga nie wyuczony sposób bycia, lecz ta wewnętrzna prawda, która rodzi zaufanie i pozwala zbudować relację opartą na autentycznym porozumieniu. Kiedy kobieta pozwala się poznać taką, jaką rzeczywiście jest, ze wszystkimi swoimi przemyśleniami, uczuciami, czasem niepewnością, ale i siłą przekonań, zyskuje nie tylko szacunek, ale też głębokie uznanie.
Taka obecność zostawia ślad, bo jest prawdziwa, nieudawana, nie narzucająca się. Otwartość, choć często mylona z kruchością, w rzeczywistości wymaga ogromnej odwagi. Pokazanie swoich emocji, przyznanie się do wrażliwości i gotowość do dzielenia się sobą w pełnym świetle to gest świadczący o sile, a nie słabości. Osoba, która potrafi być szczera wobec siebie i innych, wysyła jasny sygnał: nie muszę niczego ukrywać, jestem gotowa, by spotkać się z tobą bez masek, na równych zasadach. Właśnie wtedy, gdy opadają pozory i zostaje tylko człowiek, prawdziwy, szczery, obecny, rodzi się intymność emocjonalna. Nie jest ona wynikiem kontroli czy perfekcyjnego planu, lecz owocem autentyczności i otwartości. Wielu bohaterów opowieści o miłości przechodzi przez ten sam schemat. Kobieta, która z pozoru wydaje się zdystansowana, silna, niezależna, w pewnym momencie pokazuje swoją ludzką stronę. Subtelnie, nieśmiało, z delikatnością. I wtedy wszystko się zmienia. Mężczyzna dostrzega nie tylko jej stanowczość czy pewność siebie, lecz także głębię, ciepło i prawdziwość. I to właśnie ten kontrast sprawia, że zaczyna kochać. To połączenie siły charakteru z otwartością serca sprawia, że kobieta staje się naprawdę niezapomniana. Kiedy ktoś odważy się zrzucić zbroję, pokazać prawdziwe oblicze i dopuścić do siebie drugą osobę, buduje się więź, która nie ogranicza się do powierzchownej relacji. Mężczyźni nie szukają doskonałości, pragną autentyczności. Chcą kogoś, kto nie udaje, kto nie podąża za schematem, lecz żyje w zgodzie ze sobą. I właśnie w tej autentyczności, w tej prawdzie bycia, bez upiększeń i iluzji, kryje się piękno, które żadne pozory nie są w stanie zastąpić. Kobieta, która potrafi być sobą, daje tym samym przestrzeń innym, by również byli prawdziwi. Bo to odwaga bycia sobą staje się zaproszeniem do szczerości i bliskości, która porusza najgłębsze struny ludzkiego serca. Numer 7. Otwartość i gotowość na przyjęcie. Co tak naprawdę oznacza, że kobieta żyje w zgodzie ze swoją kobiecą energią? To przede wszystkim zdolność przyjmowania uczuć, uznania, ciepłych słów, ale też troski i darów, które mężczyzna chce jej ofiarować. Bycie otwartą to coś znacznie głębszego niż tylko przyjęcie komplementu. To wewnętrzna gotowość na bliskość, na miłość, na wzajemność. I choć brzmi to naturalnie, wiele kobiet nieświadomie oddala się od tej postawy. Przyzwyczajone do samodzielności i do bycia silnymi w każdej sytuacji, zamykają się na możliwość bycia otulonymi opieką i wsparciem ze strony mężczyzny. To nie jest brak chęci, lecz instynktowna potrzeba chronienia siebie przed zranieniem, przed rozczarowaniem, przed własną wrażliwością. Jednak właśnie w tej gotowości na przyjęcie, bez strachu, bez udawania, tkwi Głęboka siła. Otworzyć się nie oznacza poddać się ani rezygnować z kontroli, ale przeciwnie, to akt odwagi, który pokazuje, że potrafisz zaufać, że jesteś świadoma siebie i gotowa na prawdziwą relację. Kiedy przestajesz wierzyć, że niezależność i samowystarczalność są jedynymi oznakami siły, robisz przestrzeń na coś dużo cenniejszego, na współistnienie, na wsparcie, na wzajemne budowanie relacji. Otwartość emocjonalna to nie rezygnacja z własnej tożsamości. To pozwolenie, by ktoś inny był obok, nie jako wybawiciel, ale jako towarzysz. Wiele kobiet jednak nieświadomie unika takiej postawy, często dlatego, że kojarzą swoją kobiecość z bezbronnością, z czymś, co może zostać zranione. Przeszłe doświadczenia sprawiły, że zaczęły mylić wrażliwość z kruchością, a niezależność uczyniły zbroją, której nie chcą zdjąć. Ta zbroja może chwilowo chronić, ale na dłuższą metę oddala od prawdziwej bliskości. Chroniąc się przed możliwym bólem, odgradzamy się również od tych form miłości i wsparcia, które mają moc uzdrawiania i wzmacniania. Kiedy próbujesz radzić sobie sama ze wszystkim, odchodzisz od swojej prawdziwej kobiecej esencji. A prawdziwa niezależność nie polega na zamykaniu się na świat, lecz na umiejętności decydowania, kiedy się otworzyć i komu zaufać. Gdy zdecydujesz się zburzyć ten mur i dopuścisz do siebie myśl, że można przyjąć pomoc bez utraty siebie, odkryjesz nowy wymiar relacji, pełniejszy, głębszy i bardziej karmiący. Twoje serce stanie się miejscem spotkania, nie odosobnienia, bo prawdziwa siła kobiety nie wyraża się w oporze przed bliskością, lecz w jej gotowości do odsłonięcia się, do przyjęcia miłości i budowania więzi, które są autentyczne, pełne wzajemności i prawdziwego zrozumienia. Numer 8. Jej niezależność. Jedną z cech, które mężczyźni szczególnie cenią u kobiet, jest ich zdolność do samodzielnego życia i funkcjonowania w zgodzie ze sobą. To właśnie kobieta, która posiada własne pasje, zainteresowania i przestrzeń, przyciąga uwagę w sposób wyjątkowo autentyczny. Jej niezależność emanuje siłą i spokojem, który nie wymaga nieustannego potwierdzania z zewnątrz. Mężczyzna instynktownie wyczuwa, kiedy kobieta nie opiera całego swojego świata wyłącznie na nim, i to właśnie ta wewnętrzna autonomia sprawia, że staje się ona tak magnetyczna. Niezależność nie oznacza samotności ani dystansu. Wręcz przeciwnie. Oznacza umiejętność życia z ciekawością, radością i zaangażowaniem, niezależnie od obecności partnera. Kobieta, która z pasją oddaje się swoim marzeniom, która nie boi się eksplorować nowych możliwości, wprowadza do związku świeżość i energię. Jej życie ma koloryt nie tylko za sprawą wielkich ambicji zawodowych, lecz także przez drobne przyjemności dnia codziennego, hobby, twórczość czy pasje, które rozpalają w niej entuzjazm.
To właśnie ta lekkość bycia połączona z silnym poczuciem własnej wartości budzi w mężczyznach głęboki szacunek. Kobieta, która nie potrzebuje stale prosić o uwagę, a jednocześnie potrafi być obecna, otwarta i serdeczna, tworzy relację opartą na wolności i wzajemnym zaufaniu. Taka postawa nie przytłacza, lecz inspiruje do wzrostu, do odkrywania, do wspólnego doświadczania świata bez poczucia presji czy ograniczeń. Dla wielu mężczyzn właśnie taka kobieta staje się źródłem fascynacji, samodzielna, pełna życia, a przy tym gotowa dzielić swoją przestrzeń i uczucia z kimś, kto to potrafi docenić. Jej niezależność nie oznacza, że nie potrzebuje bliskości, ale że potrafi kochać bez przywiązania, ufać bez kontroli, być obok, nie zatracając siebie. Taka równowaga pomiędzy własną tożsamością a otwartością na drugiego człowieka to fundament zdrowej, dojrzałej relacji. Bycie kobietą niezależną to nie zaprzeczenie potrzeby miłości, lecz sposób na budowanie więzi, która jest oparta na autentyczności, szacunku i wzajemnym wyborze. Nie na potrzebie, lecz na pragnieniu wspólnej drogi. Numer 9. Zdolność do zawierania kompromisów. W każdej relacji istotne jest, aby oboje partnerzy byli gotowi do zawierania kompromisów. Nikt nie ma zawsze racji we wszystkim i to samo dotyczy związków. Mężczyzna bardzo docenia, gdy kobieta potrafi zrewidować swoje zdanie i jest otwarta na kompromis. Chodzi tu nie tylko o ustępstwa w trakcie kłótni, ale również o wspólne poszukiwanie rozwiązań, które będą korzystne dla obu stron. Relacja opiera się na wzajemności, dawaniu i braniu, a mężczyźni pragną partnerki, która rozumie tę równowagę. W relacjach ludzie często starają się narzucić swoje własne pragnienia i oczekiwania. Jednak w zdrowym związku nie chodzi tylko o zdobywanie osobistych korzyści. Zawieranie kompromisów nie oznacza rezygnacji ze swoich pragnień czy wartości, lecz szanowanie perspektywy drugiej osoby i traktowanie związku nie jako pola walki, ale jako przestrzeni do wspólnego rozwoju i współpracy. Gotowość do kompromisów wzmacnia wzajemne zrozumienie i buduje zaufanie. Kiedy oboje partnerzy są gotowi współpracować i dostosować się, tworzy to harmonijną relację. Mężczyźni szczególnie cenią kobiety, które nawet w trudnych chwilach potrafią szukać rozwiązań zamiast upierać się przy swoim zdaniu. Długoterminowo relacja staje się stabilniejsza i pełniejsza, ponieważ oboje partnerzy czują się szanowani i zrozumiani. Zawieranie kompromisów to umiejętność, która nie zawsze jest łatwa, ale z czasem, dzięki praktyce, staje się naturalnym elementem każdej zdrowej relacji. Mężczyźni przyciągani są przez kobiety, które potrafią konstruktywnie rozwiązywać konflikty, nie obciążając przy tym związku. Numer 10. Jej pozytywna osobowość. Jedną z najbardziej pociągających cech kobiety jest jej pozytywna osobowość. Osoby, które patrzą na życie z optymizmem, są zazwyczaj szczęśliwsze i zdrowsze. Pozytywna kobieta przyciąga nie tylko swojego partnera, ale również ludzi wokół siebie. Kiedy kobieta żyje z uśmiechem na twarzy i optymistycznym podejściem, postrzegana jest przez innych jako osoba pełna życia i inspiracji.
Nikt nie chce spędzać czasu z osobą, która ciągle pogrąża się w poczuciu współczucia dla siebie i obwinia innych za swoje problemy. Tacy ludzie tylko nas zniechęcają i sprawiają, że interakcje stają się nieprzyjemne. Z kolei osoby, które potrafią spojrzeć na życie w pozytywnym świetle, są prawdziwą, odświeżającą obecnością. Są nie tylko przyjemniejsze w towarzystwie, ale także potrafią zachować uśmiech nawet w trudnych chwilach, podnosząc tym samym nastrój innych. Mężczyźni czują się przyciągani do kobiet, które nie koncentrują się wyłącznie na swoich problemach, lecz potrafią cieszyć się chwilą i wydobywać z każdej sytuacji to, co najlepsze. Taka pozytywna energia sprawia, że życie staje się łatwiejsze, pomagając stawić czoła wyzwaniom dnia codziennego. Kobieta, która podchodzi do życia z pozytywną perspektywą, jest ceniona nie tylko w związkach, ale również postrzegana jako źródło radości i światła. Podsumowując, pozytywna osobowość to nie tylko powierzchowny urok, ale głęboko zakorzeniona cecha, która sprawia, że życie staje się warte przeżycia. Mężczyźni uwielbiają przebywać z kobietami, które potrafią ich rozbawić i ukazać im świat z piękniejszej perspektywy. Numer 11. Pragnienie, by uczynić go szczęśliwym. Jedną z cech, które mężczyźni cenią w kobietach, jest chęć, by uczynić ich szczęśliwymi. Kiedy pokazujesz mu drobnymi gestami, że zależy ci na jego dobrym samopoczuciu, na przykład wysyłając mu krótką wiadomość w ciągu dnia lub gotując jego ulubione danie bez żadnej specjalnej okazji, czuje się doceniony. To nie chodzi o wielkie, spektakularne działania, ale o małe rzeczy, które w codziennym życiu pokazują, jak bardzo go kochasz i troszczysz się o niego. Nawet proste gesty, jak na przykład masaż, kiedy nie może zasnąć, są wyrazem twojej troski i uwagi. To właśnie te czułe i skromne gesty pokazują mu, jak wiele dla ciebie znaczy. Nie musisz robić nic ekstrawaganckiego, aby pokazać, że o nim myślisz. Wręcz przeciwnie, często to właśnie te subtelne i proste działania pozostawiają najtrwalsze wrażenie. Małe chwile czułości i uwagi budują głębszą więź i bliskość między wami. Wzmacniają one łączącą was relację i sprawiają, że mężczyzna czuje się bardziej doceniony w związku, dając mu poczucie, że jest dla ciebie kimś wyjątkowym. To może mieć ogromny wpływ na waszą relację. Numer 12. Jej rola jako motywator. Jeśli jest ktoś, kogo chce mieć po swojej stronie, to jesteś to ty. Mężczyźni bardzo doceniają, kiedy ich partnerka wspiera ich w dążeniu do celów i wierzy w ich możliwości. Kiedy stoisz za nim i pomagasz mu realizować jego marzenia, daje mu to poczucie wsparcia i siły. Twoja wiara w niego to nieoceniona wartość, która pomaga mu stawić czoła wyzwaniom z większą pewnością siebie.
Fakt, że zawsze jesteś przy jego boku, zapewnia go, że nie jest sam. Nie chodzi tylko o to, by wspierać go w trudnych chwilach, ale również o to, byś dawała mu poczucie, że jest dla ciebie ważny. Gdy opowiada ci o swoich sukcesach i planach, chce, abyś stała przy nim i go dopingowała. Jesteś osobą, z którą chce dzielić zarówno swoje triumfy, jak i trudności. To pokazuje mu, że ma nie tylko partnera, ale i prawdziwego sprzymierzeńca oraz powiernika. Tego typu wsparcie wzmacnia nie tylko jego pewność siebie, ale także fundament waszego związku. Każdy człowiek, niezależnie od płci, pragnie w relacji mieć partnera, który go wspiera i wierzy w niego, dając mu potwierdzenie, które potrzebuje oraz umożliwiając mu rozwój zarówno jako partnerowi, jak i jako człowiekowi, przyczyniasz się do budowy zdrowego i silnego związku. Jesteś źródłem inspiracji i motywacji dla niego, a to jest coś, czego nie tylko ceni, ale również głęboko podziwia. Numer 13. Jej kobiecość. Mężczyzna docenia kobietę, która żyje swoją kobiecością. To osoba, która czuje się dobrze we własnym ciele, która jest pewna siebie i czuje się atrakcyjna. Ta aura siły, przyciągania i zmysłowości to właśnie to, co fascynuje mężczyznę w kobiecie. Kobiecość nie ma nic wspólnego ze słabością czy uległością, lecz z umiejętnością kochania siebie i okazywania tego światu. Gdy kobieta czuje się seksowna, dostrzega wewnętrzną siłę oraz pewność siebie, co sprawia, że staje się jeszcze bardziej pociągająca. Kobiecość to nie tylko atrakcyjność zewnętrzna, lecz także umiejętność okazania swojej delikatnej i wrażliwej strony. Mężczyźni są zafascynowani, gdy kobieta nie tylko żyje swoją łagodnością, ale także potrafi wyrazić swoją miłość i troskę. Chodzi o to, by żyć różnymi aspektami swojej osobowości, zachowując przy tym autentyczność. Kobieta, która jest świadoma swojej wartości, zna swoje zasady i szanuje siebie, budzi podziw mężczyzny bardziej niż jakakolwiek inna. Stawia wysokie wymagania zarówno wobec siebie, jak i swojej relacji. Prawdziwa siła przyciągania kobiety tkwi w jej zdolności doceniania siebie oraz postrzegania swojej kobiecości jako atutu. Gdy wprowadza tę siłę do związku, pokazuje mężczyźnie, że wie, jaką ma wartość i że szuka partnera, który dostrzega to samo. To wewnętrzna siła połączona z naturalną zmysłowością, która naprawdę przyciąga mężczyznę i sprawia, że czuje on do niej długotrwałą fascynację. Na koniec, oto dwa filmy, które pomogą Ci lepiej zrozumieć filozofię stoicką. Czy podobało Ci się to wideo? Napisz 5 w komentarzach, jeśli tak, a jeśli nie, 0, abym wiedział, jak mogę się poprawić. Jeśli nasza treść Ci się podoba, śmiało subskrybuj nasz kanał. Tworzymy treści specjalnie dla Ciebie. Czekam na Twoje komentarze i chętnie na nie odpowiem. Dziękuję za oglądanie, życzę zdrowia i do zobaczenia w następnym wideo. Do zobaczenia i błogosławieństw.